Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę piłkarską w EA FC 25. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy zaczynali od ćwierćfinału Pucharu Polski. Będziemy tutaj grali z Radomiakiem Radom. No i w sumie dzisiaj prawdopodobnie zakładam, że zakończymy nasz pobyt w GKS Katowice i ten drugi sezon. Tam naprawdę został nam tylko już Puchar Polski, więc maksymalnie się awansujemy półfinał, finał. W lidze już no niezbyt mnie właśnie interesują te mecze, szczerze. Jakbyśmy na mnie, nie wiem, na przykład w ostatniej kolejce mieli mecz o coś, no to może bym zagrał, a tak to wątpię, że będę grał. W poprzednim odcinku też odpadliśmy z Ligi Konferencji. No niestety tam naprawdę ponownie ja dawałem z siebie wszystko, ale niestety nie mogłem liczyć na to samo od naszej obrony. No ale to już za nami, teraz właśnie przechodzimy do tego meczu. No, w poprzednim odcinku strzeliliśmy hat-tricka w meczu Pucharu Polski, więc tutaj hat-tricka może nie muszę strzelać, ale fajnie byłoby oczywiście awansować. No i może też jakąś bramkę dołożyć, też byłoby na pewno bardzo, bardzo fajnie oczywiście. I możemy przechodzić do pierwszego spotkania na dziś. I możemy rozpoczynać to spotkanie Radomiak Radom kontra GKS Katowice. Naprzód piłka od nas. No było blisko i to mógłby być dobry start, gdyby ta piłka przeszła. Potencjalnie jakaś szansa od razu byłaby. Szansa dla rywali. Oddadzą strzał, tak jest, ale gola nie będzie. Może piłka do nas. Szkoda, że no nie wiem, jakoś nie była może mocniejsza ta piłka, no nie wiem, jakby wydaje mi się, że mogliśmy coś więcej z tego mieć. Bardziej może powiedzieć, to mogło być groźne. To jest prawie dobra piłka. Myślę, że jeszcze tutaj dam radę ją zgarnąć. No nie wiem, co ten zawodnik z dziesiątką zrobił, ale mamy piłkę. I co było spalony? A kto był na spalonym? Ja byłem na spalonym? Czy co było? Aha, ten zawodnik był na spalonym, dobra. Bo się tak myślałem, że ja tam jakby no nic nie zrobiłem.
Myślałem, że przez chwilę przejmiemy tę piłkę. Jak Radomiak tutaj się utrzymuje. Grzesik przy piłce. Autara. Snopczyński ma miejsca dużo na strzał. Strzela, gola jednak nie ma. Podaj do nas może. Troszkę późno, ale w końcu piłka była do nas podana. Czyli też liczę tutaj na piłkę, ale szkoda, że właśnie muszę ich prosić. Szkoda, że oni sami tego nie widzą, że potencjalnie podać do mnie w takiej sytuacji, bo to wtedy dałby radę zrobić. Tak to zanim właśnie poczekał na mnie, to było zbyt długo. Piłka pod bramki. Dość dobra piłka. Oj, tam właśnie ta piłka za daleko, po prostu non-stop. Ta piłka po prostu jest za daleko. Nie wiem, czemu tak musi być, ale tak niestety musi w tej grze być. Non-stop praktycznie. I to nie tylko z tym właśnie moim zawodnikiem, też w karierze menadżera jak gram, to też doświadczam tego często, to właśnie, że ta piłka tak ucieka. Oj, to było zbyt łatwe, tylko teraz muszę tę piłkę złapać. No, powinien złapać, ale najważniejsze, że nie straciliśmy bramki. A jeszcze do nas tutaj. Do nas. Szkoda, że to nie była taka bardziej naprzód, no ale dobra. No nie mogę, prawda. No chcę to zrobić jak najszybciej jak mogę, ale wtedy właśnie ta piłka mi ucieknie po prostu. Więc to jest strasznie ciężka sytuacja, która jest w tej grze. Radomiak już w polu karnym. Czy będą strzelać? Mają miejsce na strzał, ale się wycofam do tyłu. Cały czas jednak mają mega miejsca dużo. Strasznie, strasznie, strasznie łatwa strata piłki. No i to się pewnie skończy bramką, czy nie? Nie będzie bramki. Nie było spalonego, też tam tak w ogóle nie było widocznie. Ale też myślę, że pewnie było blisko. A, jakby podał do mnie. Jakby do mnie podał, no ale właśnie jak ja nie zdążę go poprosić, to sam niestety tego nie zrobi. Dobra, bałem się to, jak biegłem właśnie do obrony, bałem się, że straci piłkę i że będzie no stuprocentowa szansa dla Radomiaka. Koniec pierwszej połowy 0-0. No jest niezbyt ciekawie na razie.
Standardowo właśnie są problemy z tą piłką po prostu, która mi odskakuje cały czas, bo gdyby nie odskakiwała, to może coś byśmy tam dali radę zrobić w niektórych sytuacjach więcej. Zawsze właśnie, może nie zawsze, ale za często podałem mi do tyłu. Bardziej do przodu potrzebuję piłki. Strzelaj, przynajmniej oddaj strzał. Tylko no, jesteś atakującym graczem. To jest za słaby strzał. To jest zdecydowanie za słaby strzał. Ten strzał nie może być taki strzał z takiej sytuacji to musi być co najmniej mocny strzał i rzut rożny. Co najmniej. No i właśnie strzał, który potem sobie bramkarz może złapać. No i będzie gol. Tak jest. No niestety. Nie da się wygrać meczu, gdy non-stop obrona zostawia tak dużo miejsca dla rywala. Po prostu się nie da wygrać takiego meczu. No, tym bardziej jak ja nie mogę nic robić. Jeszcze oddam strzał, bo wiedziałem, że za chwilę mi ta piłka zwieje. No to jest niesamowite, że to jest taki problem, że ja wiem, że to się wydarzy i tak jest, no nie mogę nic zrobić praktycznie z tym, bo i tak jakby no nie dam rady nic zrobić. Mogę albo wolno jakby prowadzić piłkę i mnie zawodnicy dogonią, jest po mnie, albo szybko, ale piłka mi ucieknie. No i taki właśnie tak to wygląda w tej grze niestety. I to jest ogromny problem, że jak pójdę wolno, no to nie ucieknie piłka, ale mnie dogonią wszyscy, no jest po akcji. A jak pójdę szybko, no to nie dogonią mnie, ale ja sam piłkę sobie wyrzucam jakby. No i to jest niesamowicie ciężkie.
To Mrs. McKenzie, can you please return to the ticket office? Your husband is waiting for you.
Aha, super, moje podanie jest naprawdę niesamowite. Ja też nie mam za dużo paska kondycji. Że dziwi mnie, że aż tyle niby zużyłem. No i co? Jakby czemu mój zawodnik podaje tak tragicznie? Był jeden mecz wczoraj, w wczorajszym odcinku był taki mecz, w którym mój zawodnik nie miał... Jeden mecz był, w którym on nie umiał nic podać. Teraz tak poczułem, przypomniałem sobie właśnie też ten mecz, bo teraz też, no, podanie, które wydaje się, że nie jest ciężkie. I normalnie robię to, robię normalne podanie, ale gra mi po prostu przeszkadza i to wygląda tak tragicznie. To podanie było tragiczne.
Jeszcze spróbowałem to wkręcić, będzie rożny przynajmniej. Tutaj z tej nie będę strzelał. Przyjąłem więcej zawodników w środku, no. To jest problem, jest nas ewidentnie za mało, jakby no. To nie jakby, nawet jak ja jestem w polu karnym, to i tak jest nas za mało. Ja nie rozumiem, czemu jak Radomiak, jakikolwiek inny rywal wykonuje rzut rożny, jest ich dużo. My nigdy. Nie wiem, nie rozumiem czemu naprawdę, zawsze jest nas tak mało. To jest coś, co jest dla mnie dziwne bardzo. I nie zrozumiem tego. <laughs> Nasza obrona jest niesamowita. Są niesamowicie, naprawdę. Nie strzeli bramki, ale i tak, no to jest po prostu śmiech na sali, co ta obrona robi. Dosłownie stoją w miejscu, a ten zawodnik między nimi wchodzi i normalnie ma tyle miejsca. To jest niesamowite. Presujcie, naprawdę, presujcie. Wy patrzcie na to, ile mamy czasu. Nie możemy tracić czasu. Nie rozumiem, czemu... 27, czemu on nie idzie naprzód? A, nie będzie nic z tego. Będzie rożne za to. Ja schodzę. Ja schodzę. Czemu? Ja chciałem uderzyć, ale nie. Nigdy w życiu. Nie chcę jakby, żeby to brzmiało, jakbym miał, nie wiem, jakieś ego potężne, coś takiego, ale nigdy w życiu nie powinni mnie zdejmować w takiej sytuacji. Nigdy w życiu. Nie gość, który ratuje was non-stop co mecz. Nie najlepszy zawodnik. Nie obchodzi mnie, mógłbym nawet zagrać najgorszy mecz w karierze. Nie powinienem być zmieniony w takim momencie. Jestem typem zawodnika, no jak... Jestem zawodnikiem, który ma... Ile mam bramek w tym sezonie? Aż zobaczę sobie, przypomnę, że no po prostu pokazać skalę, jak według mnie jest głupotą kiedykolwiek. Ja mam strzelonych bramek 37 w tym sezonie. Ja nie mogę być zmieniony w takim momencie. Zawsze jestem najgroźniejszym, no tak jest prawda, że jestem zawsze najgroźniejszym zawodnikiem na boisku. I nie mogę być zmieniony w takim momencie. Ale niestety właśnie, tak to jest w tej grze. I naprawdę, tak jakby na przykład, nie wiem, załóżmy, na przykład jakby Cristiano Ronaldo, Leo Messi w ważnym meczu graliby słabo. No nie powinni być zmieniani, bo to dalej są najlepsi zawodnicy na boisku, pomimo że nawet jak im mecz nie idzie. Więc no to jest takie dla mnie denerwujące, że coś takiego się w ogóle dzieje. Może i prawdopodobnie bym nic się nie stało, ale kto wie. Może akurat. Myślałem, żeby poprosić o piłkę, strzał z daleka, już nieraz tak strzelałem bramki, więc no już się nie dowiem. Mecz z Lechią Gdańsk. Wygrywam 2-1. Mamy bramkę na zwycięstwo.
Miałem tam 7 rekomendacji, więc nie wiem, czy w sumie tam była jakaś nowa, czy nie. Nie wiem, w sumie. Mam teraz mecz z Jagiellonią. Jeszcze pewnie sobie jeden mecz zagram. Jakiś ostatni mecz sezonu, albo ostatni mecz, który będzie. No myślę, że zagram ostatni mecz u siebie, który będzie, żeby się jakby pożegnać z publicznością własną. A jaki to będzie mecz? To będzie. Dobra, czy ja będę mecz z Zagłębiem Lubin grał? Tak, mecz z Zagłębiem Lubin zagram. I jeszcze zerknijmy właśnie sobie, czy ja znam te wszystkie rekomendacje, które mam? Znam, tak, bo to jest Cagliari. Tylko właśnie tutaj te bramki zdobyte nie dam rady zdobyć tyle bramek jeszcze. A ja muszę obserwować Angers i Schalke, czy te dwie ekipy spadną, czy nie. Zrobimy sobie trening. A, daj sobie na rezerwach niestety, no nic. Przegrałem 1-0. Teraz przed nami będzie Raków, Częstochowa. Tutaj też, a dobra, zobaczę w sumie, jaki jest wynik. Dobra, prowadzimy, to dobra, będę wchodził z ławki na to. I wygrywam 2-0, pięknie. Bergier z dubletem. Wolę, jakby powiem tak, ja mam tyle już bramek strzelonych, że naprawdę to mi wystarczy, a jednak jakby, no do końca póki to jestem GKS Katowice, to mi zależy, bo oczywiście zespół wygrywał. Więc jakby pomyślałem właśnie, że to jest lepsza decyzja i myślę, że tak było. Dobra, przejdźmy do wyniku. 2-0. I mamy bramkę z ławki, super. Kolejne duże 3 punkty. No to trzecie miejsce chyba jest jeszcze w zasięgu ręki, żeby mieć. Które właśnie na obecną chwilę utrzymujemy. Czy to jest ten mecz, który mam chyba do rozegrania? Chyba tak, chyba to jest ten mecz, który mam do rozegrania. Więc skoro to jest ten ostatni mecz, to chciałbym grać od początku jednak. Czy nie będzie niestety możliwe, to nic. No tak, drugie miejsce już jest poza zasięgiem na pewno. Dobra, więc to jest, tak jak mówiłem, no ostatni mecz domowy, więc ten mecz zagram, bo jednak chcę przed własną publiką, można powiedzieć, po raz ostatni grać. Więc możemy przejść do tego meczu. Wchodzimy w 58 minucie, no i byłoby to piękne, gdybym mógł odwrócić los tego spotkania i zgarnąć zwycięstwo dla GKS Katowice. Byłoby to piękne, ale nie zawsze tak pięknie może być, więc zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Czy dam radę właśnie mieć piękny scenariusz, czy nie. Taki z bajki, można powiedzieć, czy jednak nie.
Pół godziny gry przed nami, no zobaczymy, co dam radę tutaj zrobić. Mam pełen pasek, pół godziny, więc nie powinienem mieć problemów z kondycją pod koniec meczu. Tylko właśnie potrzebuję kogoś tutaj. 23, to on powinien podbiec naprzód. Wrzutka przyblokowana, będzie out. Przeczułem właśnie, co tutaj będą robić. Troszkę do tyłu, właśnie. Co oni mają w głowie, że oni non-stop do tyłu. Nie umią do przodu podać, nie umią przede mnie, zawsze do tyłu podają. Ja nie rozumiem, czemu tak robią. Podaj, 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 tutaj, podaj. Właśnie, musimy się naprawdę, musimy wiedzieć, jaki jest moment, jaki jest wynik, nie możemy tracić czasu. Ale oczywiście piłka musi uciec, oczywiście, że w tak ważnym momencie ta piłka musi mi uciec. Nie wiem, naprawdę. Nie miałbym żadnego problemu do tego, gdyby to było właśnie, gdybym to samo czuł w EA FC 24, a dosłownie, no dosłownie robię to samo. To samo, co w EA FC 24. I teraz piłka mi ucieka, a w EA FC 24 nie ucieka. Więc to mam właśnie, do tego mam problem. Jakby tak było rok temu, nie miałbym żadnego problemu. Po prostu bym wiedział, że jakby tak się dzieje. W ostatniej chwili, oczywiście. Mam jeszcze zawodnika. Naprawdę, to kompilacja jest rzecz najbardziej, która mnie denerwuje normalnie. Jeszcze teraz próba. Gdzie jest siła? No, ładuję tyle paska, żeby mieć coś takiego. Fajnie, aby ktoś więcej oprócz mnie chciał i presował i walczył o każdą piłkę. No dosłownie ja tylko walczę, naprawdę. Chyba tylko naprawdę mi zależy i to mnie boli. Podaj, no. Patrz się nad bramką. Czemu naprawdę oni muszą i tak z takim opóźnieniem? Czemu oni mają to opóźnienie?
No tylko ja. Ten drugi tutaj był, no ale ja byłem tutaj. Ja, jakby nie bądźmy dwóch w jednym miejscu. Bo wtedy otwieramy szansę na podanie. My musimy zamykać te ich szanse na podanie. Co ty robisz? Co? Zastanów się nad tym, co robisz naprawdę. On się powinien naprawdę zastanowić, co on czasami robi. Bo jak można taką decyzję podjąć? No nie wiem jak. Podaj, podaj, podaj naprzód. Wy rozumiecie, co się dzieje w ogóle naprawdę? Czy wy myślicie, że wprowadzicie? Tak bawią się grając do tyłu. Też mój zawodnik, ta główka jest tragiczna, kompletnie nie tam, gdzie ma iść. Wszystko jest po prostu tragiczne. Czyli oczywiście standardowo, znając, pomimo, że ta gra niedawno wyszła, to i tak jakby, znając historię ogólnie tej gry, powinienem spodziewać się, że taki będzie scenariusz, że nie będzie pięknego zakończenia, tylko że będzie oczywiście tragizm, jak zwykle, bo tak to niestety wygląda, w 90% wygląda to tak naprawdę. I mamy bramkę na 1-1. No dobra, przynajmniej coś pięknego. Przynajmniej jakiś piękny moment. Choć no ja bym chciał wygrać jeszcze, ale no przynajmniej mamy bramkę pożegnalną z własnymi kibicami, więc no jest to jakiś plus. Jest to jakiś plus. Nie będzie kompletnej tragedii, ale mogliśmy wygrać ten mecz i to będzie najgorsze, jeśli nie wygramy. Otworzyło się duże miejsce, więc wiedziałem, że warto próbować. Pięknie. Piękne pożegnanie, bo mamy tą bramkę, ale jeszcze naprawdę przyciśnijmy. Właśnie, czy oni też, czy nasi koledzy zespołu też przycisną, czy oni też będą chcieli. A grałem w tym roku z komputerem jest takie denerwujące, bo oni też nie używają absolutnie w ogóle mózgu i zamiast...
1 minute.
A, nie mam piłki. Zamiast realnie pójść po zwycięstwo, to oni idą do tyłu. No przecież nikt zdrowo, żaden zespół zdrowo myślący tak nie robi. Nikt nie w takim wyniku nie idzie do tyłu, ale w tej grze tak jest. To jest właśnie rzecz, którą zauważyłem, że tak, że po prostu komputer nie myśli w ogóle, nigdy nie, jakby nie rozumie, w jakiej sytuacji komputer w ogóle. Czy to komputer, że nasi koledzy zespołu, czy to komputer rywal. Kompletnie nie ogarniają, jakby nie wiedzą, co się dzieje w świecie tutaj. Zakończę ten mecz właśnie, bo już oni nic nie robią, tylko się tak bawią. Jest zero naprawdę chęci na wygranie w ich wykonaniu. Mamy bramkę przynajmniej pożegnalną, to jest jedyny plus. Ale to tyle z tych plusów.
Będziemy wyjściowo 11 na ten ostatni mecz, a więc ostatni nasz mecz w barwach GKS Katowice to będzie starcie ze Śląskiem Wrocław. Dobra, więc teraz tak. To oczywiście kończymy i wygrywamy 1-0 i mamy bramkę. No i to jest piękne. No i to mi się podoba. Taki scenariusz mi się podoba. To jest piękne. Mamy zwycięstwo i czyli na trzecim miejscu, więc GKS Katowice kończą na trzecim miejscu, więc fajny sezon. Mają szansę czy nie mają szansy? Nie pamiętam, czy mają szansę na rozgrywki europejskie, czy nie. Player of the Season, chyba wiem, kogo ta nagroda będzie. Oczywiście, że my, a więc jesteśmy najlepszym zawodnikiem tego sezonu Ekstraklasy. Rok temu nie wiem, czy byłem, czy nie, nie pamiętam, ale w tym roku na pewno jestem. Nie wiem, czy tutaj czasem nie było głośno bardzo, czy nie, ale już nieważne. Dobra, więc zerknijmy. Zerknijmy, jak to wygląda. A więc tak, zobaczę te ligi, które mnie interesują w sumie, bo kilka lig mnie interesuje. Rapid chyba jest mną zainteresowany. Rapid tak w ogóle jak sobie poradził. Trzecie miejsce w tabeli, czyli nie są mistrzem Austrii, więc nie wiem, czy w ogóle będą w jakichkolwiek kwalifikacjach europejskich. Standard Liège. No, Standard to jest dziewiąty zespół, więc oni też w ogóle w rozgrywki europejskiej nie będzie prawdopodobnie. I teraz tak, Angers. Co zrobił Angers? Angers spada oficjalnie, no fajnie. Kto jeszcze tutaj? Schalke. Schalke też spada. I to tyle chyba? No, Cagliari, ale no nie możemy tam pójść. No dobra, więc zobaczymy. Jeszcze może jakieś drużyny będą nami zainteresowane. Mecze reprezentacyjne tu się zbliżają. Który mamy w ogóle rok? Jeszcze raz? Który mamy w ogóle tutaj rok? Czy mogę to jakoś tak... Jak ja to mogę sprawdzić? No nie wiem. Jaki mamy w ogóle rok? Czy mogę to gdzieś zobaczyć? Nie wiem, naprawdę. Kalendarz, może kalendarz powinienem w sumie, chyba kalendarz powinienem. 2026, czyli mamy Mistrzostwa Świata. Czyżby to będą Mistrzostwa Świata, ten mecz z Chorwacją? Może. Może to będą właśnie Mistrzostwa Świata.
Dobra, zobaczmy, czy w ogóle jakieś mamy nowe opcje, czy nie. Mamy dwie nowe rekomendacje. Oby ktoś z top 5 lig, który nie spadł. Burgos to jest druga liga hiszpańska. Ale czy oni awansowali? To jest pytanie. Bo jeśli awansowali, nie ukrywam, jest na pewno to intrygująca opcja. Jeśli oni awansowali właśnie. A zakładam, że pewnie nie. A to nie, to nawet to nie wchodzi w grę. I kto jeszcze? Auxerre. Ale czy ja mogę tutaj przejść? Bo jakby mam dwa zielone, a to jest opcjonalne, więc chyba opcjonalnego nie muszę. Czy Auxerre awansował do pierwszej ligi? No to jest szansa na pewno. Jest szansa, myślę, na to. I oni awansowali. Czyżby? Czy to jest to miejsce, gdzie powinienem pójść? Nie wiem, bo powiem tak, jakby jestem dość przekonany, że ankietę wygra Schalke z tego względu, że to jest najbardziej popularny zespół. Bo jak na przykład dam do ankiety Schalke, Angers, Auxerre, jestem pewny, że Schalke wygra. Jestem pewny, że Schalke wygra tą, ale ja nie wiem, czy chcę pójść do Schalke, nie ukrywam. Chyba tutaj podejmę szczerze ja tę decyzję, bo tak mówiłem, wydaje mi się, że Schalke by wygrało, a ja o tym mówiłem. Z aspektu sportowego lepiej być według mnie w Auxerre w pierwszej lidze francuskiej niż w Schalke w drugiej lidze niemieckiej. Według mnie. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że to powinienem zrobić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Choć i tak teraz mamy Mistrzostwa Świata oczywiście, więc w sensie tym się nie będziemy zajmowali, bo mamy właśnie fazę grupową Mistrzostw Świata. Tak jest. Jesteśmy w grupie z Ghaną, Chorwacją i Hiszpanią. Czyli tak to wygląda? No ciężko będzie wyjść na pewno. Ciężko będzie przed w Hiszpanię lub Chorwację jakby wyrzucić, można powiedzieć. Ale zaczynamy Mistrzostwa Świata już w następnym odcinku. Ja w sumie już teraz sobie zrobię trening w reprezentacji Polski, więc nie wiem, powrzucam byle co. No nie będę pewnie startował. Pierwszy mecz pewnie będę zaczynał na ławce, ale to nic. Jeszcze sobie fragmenty z gry. Byle co może być. No tak, będziemy zaczynać z ławki. Jaki będzie, zobaczymy może jaka będzie sytuacja w następnym odcinku. Będziemy wchodzili i będziemy mieli szansę na to, żeby wygrać. Dobra. W ogóle ciekawy skład. Bogusz w podstawowej 11.
Nie ma Lewego, czy Lewy już zakończył karierę reprezentacyjną może w 2026? Bardzo możliwe, bo karierę ogólnie wątpię, że zakończy, ale reprezentacyjną może, choć nie no. W rzeczywistości, jeśli Polska awansuje na Mistrzostwa Świata 2026, to jestem pewny, że Lewy będzie chciał po raz ostatni zagrać na Mundialu. A teraz będziemy kończyli. Teraz będziemy kończyli, więc w następnym odcinku, czyli w następnym odcinku Mundial i może i dopiero pewnie za dwa odcinki oficjalnie przechodzimy do nowego zespołu, o którym tak już mówiłem, no wydaje mi się, że stricte z aspektu sportowego jakby poziomu, no najlepiej pójść do Auxerre, jeśli będę mógł, no bo tak już mówiłem, Metza no nie możemy chyba, bo asysty. Schalke, no oni spadają do drugiej ligi niemieckiej, więc to byłoby granie w drugiej lidze niemieckiej. Rapid to nawet nie jest mistrz Austrii, Standard Liège to już dziewiąta drużyna belgijskiej ligi. Angers spada do drugiej ligi francuskiej. Rosario, no nie będę przechodził do Argentyny, to nie ma sensu. Cagliari mnie nie chce, bo bramki zdobyte. A nie, w sumie mam to na zielone. W sumie mam na zielone właśnie. Mam przykład. A czy wszędzie. No właśnie tu ja na przykład nie mam, właśnie. A może. Właśnie, może jednak ja mam Cagliari. Tak, chyba mam Cagliari. Chyba mogę pójść do Cagliari. Bo mam to zielone jakby, chyba. Na wreszcie go zobaczę Cagliari, żeby tak ogarnąć w miarę, jak to wygląda. Gdzie to jest? Inne ligi. No zobaczmy właśnie w sumie. No to byłoby, jakby oni byli i się utrzymali, to nie ukrywam, że Cagliari byłoby dla mnie ciekawszą opcją. Bo wolałbym pójść do Serie A niż Ligue 1. Cagliari, Cagliari, Cagliari się utrzymało. Jeśli będę mógł, to pójdę do Cagliari. Wolę Cagliari niż Auxerre, jeśli będę mógł ich wybrać. Zobaczymy. To mi się wydaje, że mogę, skoro tam mam zielony, ale zobaczymy, zobaczymy. Chyba właśnie w komentarzu ktoś o tym pisał, ale właśnie, ale nie wiem, czy o ten zespół chodziło o Cagliari, ale no możliwe. Dobra, tak czy tak, zobaczymy, co się wydarzy. Teraz będę kończył. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!